Witajcie w pierwszym w tym roku przeglądzie roślinnym, czyli takim zimowym, gdzie za oknem często bywa chłodno, zimno i ponuro. No i obejrzymy sobie, jak tam rosną moje roślinki. Ostatnim razem chyba przeglądaliśmy je jakoś końcem, początkiem jesieni, więc nadeszła ta okazja, a czemu by nie? Zobaczmy, jak u mnie się one rozwijają. Oczywiście nie będzie brakować również żółtych liści, bo i na pewno takie się pojawią, więc zapraszam Was. No to jedziemy, słuchajcie. I tutaj na pierwszy rzut jest epipremnum. Od razu Wam mówię, że dzisiaj będziemy większość roślin, które będziemy sobie przeglądać, będą one od strony północnej, czyli tej takiej mniej doświetlonej, dużo gorszej wystawy dla naszych roślin. No i tu właśnie znajduje się pierwsza taka roślina, która dużo lepiej zmaga się właśnie z takimi niedoborami, jak widzicie. Sporo urosła, jest zakręcona, ja ją mam około 2 lat i to jest Epipremnum High Color, przynajmniej pod taką nazwą je zakupiłam. No i w czasie zimowym listki są mniejsze, ale za to bardzo fajnie wybarwione. Latem tak ładnie mi się nie wybarwia <laughs> właśnie jak teraz zimą. Nie wiem, co akurat ma na to wpływ. Nowy listek, więc ona sobie cały czas rośnie. Epipremnum to jest wyjątkowa roślina do takich zadań specjalnych, a już jeśli chodzi właśnie te z ciemniejszymi liśćmi, które nie mają właśnie białych wybarwień, tylko takie bardziej żółtawe. Więc ona sobie tu bardzo fajnie radzi, spójrzcie, ma i większe, i mniejsze liście. No i co, zastanawiam się, czy sobie jej po prostu na wiosnę jakoś nie przyciąć, nie skrócić, może nie porobić sadzonek z tych właśnie ładniejszych, tak ładniej wybarwionych listków. No coś tu trzeba będzie koniecznie pomyśleć. Tam z tyłu widzicie witrynkę, dzisiaj jej nie będziemy przyglądać, bo być może nie starczy na to wszystko czasu. I tak będę starała się streszczać. Jak widzicie, za oknem piękna pogoda, mamy słonecznie mimo tej zimy, zimowej aury. No i dobra, tutaj w kącie stoi sobie Monstera dubia. Bardzo ładna. Ja ją mam od takich mini, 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 mini listków. Nie wiem, czy to będzie widać, to nie jest najmniejszy listek. O. Tu to coś, co tam jest na dole, to właśnie jest jej jeden z tych mniejszych listków. No, w tym roku po przycięciu jednak trochę odpadów jest. Jak widzicie, żółty. <laughs> Żółty będzie na straty, ale nie ma jakiejś większej tragedii. No jakoś ona sobie tutaj daje radę, znaczy jakoś bardzo dobrze sobie dawała radę. Teraz jest troszeczkę gorzej. Ja ją przycinałam w tym roku, bo koniecznie szczepkę chciała znajoma, więc ją ucięłam i ona jest teraz na etapie odkręcenia właśnie od starej deseczki przy okazji. No i czepia się, pomału zaczyna się jej czepiać, więc trzeba jej sporo czasu dać, żeby ona ponownie nam się zaklimatyzowała. Obok Monstery Dubi znajduje się mój najnowszy nabytek, tak to nazwijmy, bo roślinkę dostałam i jest to Stapelia variegata. Chwilowo stoi w tym miejscu, jeszcze do końca nie mam na nią planu. Jakbyście chcieli, to ona dosyć niedawno występowała w jakimś roślinnym odcinku i właśnie tam ją pokazywałam, dużo o niej opowiadałam, więc może przejdźmy sobie do tych skarbów, które znajdują się tu w tej witrynce małej z Ikei, takiej szklarence, i będą tu orchidee i paprotki.
Zakupiłam doniczki, jak widzieliście w którymś odcinku, więc będę na czasie jakimś najbliższym, nie obiecuję, czy to ten, czy przyszły miesiąc, ten już się kończy, więc prawdopodobnie albo luty, albo marzec, będę sobie właśnie ją wsypywać do takiego podłoża, gdzie jest, no, dowiecie się w tym odcinku. A teraz przejrzyjmy sobie, jak ona wygląda. Spójrzcie, ja ostatnio zauważyłam, że tu pojawił się taki piękny, długi listek. Całkiem niedawno włożyłam jej do tej witrynki, bo jakoś tak, wiecie, nie pasowała mi, żeby tak stała poza nią. Tutaj dużo lepiej się komponuje. Myślę, że to będzie teraz, o, widać, zazielenia ten kąt, lepiej wygląda. No i też fajnie ruszyła. Widać tu właśnie te takie urocze paprotkowe ślimaczki, które właśnie wskazują, że roślina ma się dobrze, dobrze się czuje. Choć jak ją pokazywałam, to już było widać, że tu jakieś nowe przyrosty idą. Dobra, tu mam z tyłu paprotkę, która wywędruje prawdopodobnie lub w to miejsce, lub do jakiegoś lasu w szkle, więc również delikatna roślinka, staram się na nią uważać, żeby jej nie przesuszyć, a ja mam tendencję do przesuszania swoich roślin. No i widzę, że tu jakieś delikatne, malutkie straty są, bo gdzieniegdzie poprzesychała, ale są też przyrosty, więc nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Też mamy trudny czas dla naszych roślin, bo jak wspominałam, jest zima. Jak widzicie, ziemiórki atakują, gdzieś tutaj latają. Ogólnie ten mech, to wszystko tu dużo lepiej wyglądało. Teraz mi się to nie podoba. Utraciłam jedną orchideę tą z ciemnymi listkami, więc próbuję ją na nowo ukorzenić. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Widzę, że ta się tutaj nieźle czuje i to jest chyba odmiana Silver Mine. Ona sobie listki wypuszcza, jest taka sztywna, czyli zadomowiła się tu nieźle. Pięknie wygląda, ale... A co ja tu widzę? Czy wy widzicie to, co ja? Albo się tutaj pajączek nam... Oj, trzeba będzie to przejrzeć, co tu się dzieje, moja droga, bo to nie wygląda pozytywnie. Trochę jakby... Być może jest to zwykły pająk, ale wiecie co, ja to zrobię poza kamerą, bo być może ta taka delikatna przędza, którą to widzicie, to też może być objaw przędziorka i obawiam się, że to może być przędzior, <laughs> słuchajcie. Jejku, no tak to już jest z tymi naszymi roślinami. Więc no dzisiaj jeszcze wejdzie tu oprysk. Czy ja coś widzę więcej? Nie, no ogólnie chcę tu coś pozmieniać, bo nie podoba mi się wygląd tego mchu, jak on wygląda. Zrobił się taki nieładny, nieciekawy, choć staram się to regularnie podlewać. Ale widzę, że rośliny mają się dobrze. Tu wyrosły mi dwa nowe listki, choć te orchidee nie rosną zbyt szybko. Ta ma niesamowicie piękny kolor, nawet te listki zrobiły się takie odrobinę większe niż ja, te z którymi ją zakupiłam, bo były troszeczkę mniejsze. Jak widzicie, one się powiększyły, fajnie wygląda.
Tu mamy kolejną i chyba to jest odmiana. Oj, już nie pamiętam, słuchajcie. Mam tu wszystkie kartki. Jakbyście byli ciekawi, jakie dokładnie są to odmiany, to ja Was zachęcam właśnie do obejrzenia sobie filmu, zagęszczania ich tam chyba pisałam wszystkie nazwy, więc tam byście się mogli spokojnie dowiedzieć. No i kolejna odmiana, więc ogólnie one sobie fajnie tu radzą, ale mi całe to, no niezbyt, niezbyt. Słuchajcie, jeszcze próbowałam, musielibyście obejrzeć film, jednak ta koncepcja chyba pójdzie w zmiany. Dobra, tu mamy euforbię, słuchajcie, i to jest euforbia variegata. Teraz tu chyba akurat tego nie widać, ale o, może tak jak się przekręci, żeby ten aparat złapał ostrość, to ona jest tak delikatnie wybarwiona, stoi na oknie północnym. Póki co nie wiem, czy mam zamiar jej zmienić miejsce, czy nie. Nie urosła chyba, ewidentnie zgrubiała, jest troszkę grubsza niż była, jak ją zakupywałam. Bardzo rzadko ją podlewam, podlewałam ją może 2 razy od zakupu, a chyba kupiłam ją jakoś październik lub wrzesień, więc niezbyt często właśnie podchodzę do niej z konewką. Właśnie, żeby wiecie, żeby jej nie stracić, bo jest bardzo ładna, fajna odmiana z taką wariegacją. Mało akurat, no nie jest to teraz zbyt dobrze widoczne, więc może sobie tak obkręcimy, żebym czegoś tam nie zwaliła. No i <laughs> jest jak jest, słuchajcie, nie jest najgorzej, trzyma się tu, bym powiedziała, że nawet dobrze. Dobra, tu mamy również jakąś euforbię, ja zawsze zapominam odmianę nazwy, tą dostałam od znajomej jako taką maciupką roślinkę, ale ona sobie tu fajnie radzi, słuchajcie, rośnie, jest coraz większa, wypuszcza jakieś młode przyrosty, wygląda trochę jak meduza. Tu z tyłu jest roślina mięsożerna, ta muchołówka. Dużo dzieciaków miała. Widzę, że teraz coś ostatnio naprawdę straciła na urodzie. Ja w ogóle ostatnio jakoś tak, powiem Wam kiedy już, we wrześniu. Wydaje mi się, że to było we wrześniu, kiedy ja po prostu, o, zdarzyło się to dokładnie to samo, co teraz. No nie wygląda to najlepiej, jak widzicie, ona ma tu dużo młodych, albo ze mną zostanie, albo nie, jeszcze nie jestem pewna. Bo to już ponownie któryś raz, kiedy ona jakby traci wszystkie korzenie. Dobra, tutaj mam największą roślinę w tym pokoju i to jest dracena. Ona ma się nieźle. Jedyny minus tego, że za każdym razem jak ją podlewam, to w tym sezonie traci, w sezonie zimowym tak się głównie dzieje, że traci sporo liści od dołu. To jest też naturalna rzecz, że tak właśnie się dzieje, że gubi jakby tę dolną część liści, ale <laughs> no zimą częściej, znaczy ma taką większą tendencję za każdym razem po podlaniu właśnie do utraty tych liści, ale ogólnie nie jest jakaś, wiecie, taka delikatna, rzadka, w sensie mało gęsta czy coś. No fajnie wygląda. No i tak ją trzymam już z jakieś 8-9 lat, może nawet więcej.
Ten pióropusz jest bardzo fajny. Dobra, tu obok mamy kolejne roślinki, przez jednych kochana, przez innych mniej, czyli i filodendron Pink Princess. No i mój Pink Princess stoi tu za karę, nie gubi liści, pomalutku jakieś rozwija, ale bardzo, bardzo opieszale mu to idzie. Tu teraz ma naprawdę mało światła, więc czekam do wiosny, wtedy będzie tu tak delikatnie wieczorne słonko wpadać, no i porankiem jest tu też dużo, dużo więcej tego światła, więc nie prezentuje się najgorzej. Ja lubię właśnie te ciemne jej liście. Ogólnie w tym pokoju podlewam rośliny tak zimą, kiedy jest naprawdę bardzo ciemno, tak co 10 dni myślę. Więc dosyć spora roślina, ja ją mam od takich dwóch maluszków, chyba raz już przycinaną, gdzieś ukorzenioną. Kolor liści. Liczyłam na to pewnie jak większość z Was, na dużo większą ilość wybarwień. To jest jedyne, które wyszło w tym roku. Tu czekam właśnie na najnowszego liścia, który rozwija się już chyba z drugi miesiąc i wciąż nic, nic, nic. Myślę, że jak dostanie więcej światła, to wtedy się pokusi o coś, wiecie, żeby konkretnie rozwinąć. Tu jest kolejny, który utknął w pochewce, co jest dosyć normalne dla Pink Princeski. No dobra, później pójdzie mokry patyczek w ruch, spróbuję sobie właśnie go tutaj włożyć i może uda mi się uwolnić tego listka, żeby się spokojnie zaczął rozkręcać. No jak widzicie, ogólnie bardzo ładna, fajnie wygląda i ozdobna, ale jeśli liczycie na dużo różu, no to można się naprawdę zawieść. Nieważne jakie warunki jej zapewnicie, bo bardzo często również jeśli ma dużo światła, a miała już u mnie bardzo dużo światła, również wypuszcza słabe liście, jeśli chodzi o wybarwienia i w ogóle o to, żeby się one ładnie uwolniły. A obok stoi niezawodna Rhaphidophora tetrasperma. Po przycięciu wypuściłam takiego ogromnego, wielkiego liścia w zeszłym roku i od tego czasu spokojnie sobie tu rośnie, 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 aż dochodzimy do etapu, w którym wypuściła piękny korzeń powietrzny i postanowiła, że się do niego przyczepi. Więc tak, przyczepioną mam tą rafidoforkę do półki. To jest również roślina, która naprawdę świetnie sobie radzi w gorszych warunkach świetlnych. Ogólnie tu w ogóle mam taki zakątek roślin, które są do trochę cięższych warunków, cięższych miejsc, trudniejszych stanowisk, z mniejszą ilością światła, słuchajcie. Obok niej zaraz lub tuż za nią stoi właśnie Alocasia Red Cuprea. <laughs> No i ona była piękna, wypuszczała ogromne liście, duże jak dłoń. Jej duża ilość światła nie jest potrzebna, ale no ona wypuściła mi ogromny pień.
I przy niej był taki problem, że coś tu się zadziało. Nie, ja chciałam wam chyba pokazać tą roślinę, że właśnie tak fajnie rośnie i ona mi wypadła z keramzytu, zgubiła praktycznie wszystkie korzenie, a zaraz za tym zaczęła gubić wszystkie liście. Bo jednak kiedy roślina ma piękne korzenie, zdrowe korzenie, to i lepiej rośnie. No i tu się taka zadziała niesympatyczna sytuacja, więc jest to pierwszy jej liść zimowy, a tu zaraz pomału rozwija się kolejny. Nie wyrzuciłam jej, mimo tego, że nie wygląda tak ciekawie. Tu się wszystko zasłania, więc wiecie, ja z daleka widzę tylko ten uroczy listek, który zwiastuje, że prawdopodobnie wiosną będzie tylko i wyłącznie lepiej. Na górze mam maranty tricolor i ona sobie tu fajnie radzi, naprawdę fajnie. Ale obawiam się przez to, że być może jeśli na storczykowych orchideach, storczykowych? Jubilerskich orchideach pojawił się przędzior, więc ją również będę musiała na tego przędziora spryskać, bo tu nigdy nie wiadomo, tu może się dużo złego zadziać. Przędzior kocha maranty, ale no nie, nawet nie będę dotykać, wiecie, w razie co nie chcę nic przenieść, więc maranta bardzo ładnie rośnie, nie rośnie tak szybciutko, ale świetnie to wygląda. Patrzcie, to jest taki, no ładnie się prezentuje. Maranty ogólnie są ładne, trikolorka jest mniej problemowa, urosła. Ja ją dopiero w tym roku tu przeniosłam, więc ma cały praktycznie ten sezon zimowy już, no te gorsze dni, bo zbliżamy się do tych jaśniejszych za sobą i wygląda bardzo fajnie. Natomiast roślina, która powinna dużo lepiej radzić sobie w ciemnych pomieszczeniach, to jest aglaonema. No niestety, jak widzicie, no te warunki jednak nie odpowiadają. Nie wiem, czy to przez to, że ją wyniosłam z witrynki, ale gubi mi tu listki, więc będę musiała zdecydowanie jej zmienić to pomieszczenie na jaśniejsze. Prawdopodobnie wyląduje w dużym pokoju. Ich palma Hamedora. Ona już tu ze mną jest jakieś 3-4 lata. Dobrze sobie radzi. Ma gorsze i lepsze dni, jak widzicie. Ja nie usuwałam jakoś w tym roku intensywnie liści, więc gdzieniegdzie jakieś suszki się pojawiają. Najgorzej znosi chyba to pomieszczenie jednak tutaj aglaonema, a reszta roślin całkiem sympatycznie sobie radzi. Jeśli chodzi o jakichś mistrzów, <laughs> jeśli chodzi o niegubienie liści, no to mistrzowie są tutaj właśnie ta rafidofora, no princeska i maranta, które w tym sezonie na pewno ani jednego listka mi nie zgubiły. A w ogóle nawet tu widzę, że pojawił się nowy stożek wzrostu, on tak pomalutku, pomalutku, tu jest kolejny, bo ja ją w zeszłym roku zagęszczałam, więc może przejdźmy sobie do fajniejszego miejsca, które znajduje się za tą ścianą. Tu może być trochę dziwny pogłos, bo <laughs> znajdujemy się u mnie w łazience. No i takie moje sekretne miejsce, w którym jest naprawdę dużo roślin. Jeszcze zastanawiam się, czy po środku sobie czegoś nie zawiesić. Już będę miała totalną ochronę przed sąsiadami.
Epipremnum, no bo jakby, że nie inaczej, ciemne miejsca, mniej światła, chociaż powiem Wam, że w porównaniu z sypialnią, to przez to, że tu jest małe pomieszczenie, dużo okno, jasne ściany, to no nie jest aż tak ciemno. Mamy tutaj odmianę Global Green, która sobie fajnie radzi, cały czas wypuszcza listki, nawet ładnie wybarwione. Co prawda niektóre są mniejsze, no teraz przez ten okres zimowy są zdecydowanie mniejsze, tu wypuściła jakiś taki jeden większy letni, ale ogólnie fajnie sobie radzi, ładnie rośnie. Nawet tu gdzieś ostatnio z tyłu odczepiłam taką nową gałązkę, która nie wiem kiedy wyrosła. Na górze bogato, na dole bogato, więc bardzo ładna roślina. One tu wszystkie sobie rosną na takim fajnym patyczku i gdzieś zaraz Wam wkleję tutaj zdjęcie, jak to wygląda wieczorem, kiedy po prostu włączają się tylko te lampeczki, które nie wiem, czy tam widać, są oplecione wokół tego patyczka. Bardzo fajnie to wygląda. Uroczo bym powiedziała, więc pochwalę Wam się tym moim kwietnikiem, bo jest fajny. Jeśli macie szansę, okazję, to sobie zgapcie, bo jest to fajne rozwiązanie. Taki kwietnik na roślinki. Można spokojnie pokusić się o jeszcze jakieś inne, jeśli macie ochotę. No dobrze, tu mamy zielistkę i słuchajcie, ona była tak pięknie bujna, aż wydaje mi się, że ja ją przesuszyłam. I teraz staram się ją podlewać większą ilością wody, bo ona jest w dosyć dużej doniczce. Ta zielistka, ona ma, ogólnie wszystkie zielistki mają takie bulwy i mi się wydawało, że ja ją za dużo podlewam, że wystarczy mniej, jednak to był błąd. Ona wody potrzebuje odrobinę <laughs> więcej niż ja jej podlewałam. Nawet widać, że się zagęściła, już było z nią dużo gorzej, więc przez ten okres zimowy nawet trochę odbiła. Tak to może dziwnie brzmi, ale tak odbiła, jest tych liści dużo więcej niż jakiś czas temu, jak patrzyłam. I to jest właśnie zaletą to, że nie pomijam jej podczas podlewania, bo wcześniej zdarzało mi się raz na jakiś czas ją pominąć, bo właśnie ona magazynuje wodę w tych bulwach i wiecie. No i to był błąd, przez to właśnie straciła dużo liści. Dobra, tu mamy Scindapsusa i to jest Scindapsus trebi, który posiada ogromne liście. To są liście, z którymi ja go jeszcze zakupiłam, więc no on naprawdę produkuje większe liście, ale jak widzicie po czasie <laughs> te liście u niego się robiły coraz mniejsze, coraz mniejsze, coraz mniejsze, co nie oznacza tego, że to jest roślina, która przez to straciła na uroku. Nie, jak najbardziej. Ona sobie również fajnie radzi właśnie w tym ciemniejszym stanowisku. Ma bardzo ładny wzór liści. On jest taki satynowy, nie jest to do końca taki ani matowy i nie jest też taki welwetowy. No bardzo ładne, bardzo ładne są te liście. Widziałam też takie trochę jaśniejsze odmiany, takie jakby młode liście. Nie wiem, czy to jest inna odmiana, czy po prostu mój jest taki ciemny z powodu właśnie tej mniejszej ilości tego światła. Mimo wszystko radzi sobie bardzo dobrze tutaj w tym pomieszczeniu.
O, nie wiem, czy ty, mój drogi, nie, to jest stary liść właśnie, który wychodzi z podłoża. Tu wypuścił ostatnio nową jakąś gałązkę, jak widzicie, w tym roku również, o, trochę liści utracił, nie jakoś dużo, ale jednak trochę takich właśnie żółtych sucharów było, więc no cóż, tak jest przy roślinach, nie ma się czym martwić. Teraz w ogóle go przekręciłam i nie podoba mi się, tak powinnoś wisieć, chłopie. Tak wyglądałeś dużo, dużo lepiej. Widzę, że chyba ułamałam jakiegoś listka, ale to nic, nic mu nie będzie. Ok, więc przejdziemy sobie do kolejnej rośliny, z której ja jestem super dumna. Spójrzcie, co tu się dzieje. Ona ostatnio mi się trochę odplątała. <laughs> No i jak widzicie, te odplątane części są w dole. To jest filodendron Lemon Lime, przynajmniej ten listek, który tu trzymam. Piękny, ogromny liść. Do tego te pomarańczowe łodyżki, jeśli ktoś kiedyś marzył o bilietie, który jest dosyć drogi, no to takie małe zastępstwo właśnie ten filodendron, czyli Lemon Lime, plus do tego o ten obok Brazil, który pewnie jest mieszanką zwykłego i Lemon Lime'a. Spójrzcie, jakie on ma piękne różowe łodygi, kiedy właśnie jest na etapie rośnięcia. I tu na dole <laughs> jest mnóstwo, mnóstwo właśnie takich nowych przyrostów, które są piękne i takie pomarańczowe, no super to wygląda. A to jest... Aha, nie, to jest Brazil, który... Nie, to nie jest Brazil. To jest zwykły, tak. A to jest zwykły filodendron scandens, który ma takie dosyć mocno karmelowe, też delikatnie wpadające w pomarańcz, ale bardziej karmelowe te liście, więc ta góra tutaj liściochów, które no po prostu to jest burza, co tu się <laughs> dzieje. Jest ich mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo. Taka kopuła ogromna. No dobra, jak już tak stoję wysoko, bo się wspięłam na wannę, to pokażę Wam drugi miks i jest to miks epipremnowy. Może sobie tak trochę oddalmy to. I są tutaj różne epipremna oraz wiele, sporo nawet bym powiedziała, żółtych liści, które przy okazji gdzieniegdzie sobie usunę. Tu mamy Happy Leafa, który się tu cudownie wybarwia. Naprawdę, chyba i nie jestem pewna, czy on mi się w dużym pokoju tak ładnie wybarwia jak tu i wypuszcza takie piękne, ogromne liście. Więc no nie rośnie tak szybko, ale nie mogę narzekać na te kolory, które właśnie tutaj są. Mamy tu również odmianę Snow Queen, Neona, Epipremnum Neon, nawet filodendronik sobie tu rośnie, więc tu jest jedna wielka zagadka, co ja tutaj podopychałam, powsadzałam. To tak na dziko bym bardziej powiedziała, że rośnie niż ma jakiś sens. O, spójrzcie, Global Green tuż przy samym oknie wypuszcza naprawdę mikro te liście i to jest chyba łodyżka, która pójdzie do obcięcia na sezon letni, bo nie podoba mi się, jak to wygląda. Poczekajmy, spójrzmy sobie z daleka.
O, tak on się prezentuje z daleka i te listki naprawdę są malutkie tu w tle. Słuchawka prysznicowa. <laughs> No ale nie prezentują one się najlepiej, są takie śmieszne, małe i jakby trochę zdziczałe. Więc tak prezentuje się cały miks epipremnowy. Mam nadzieję, że dosyć dobrze go widać. Powiem Wam, że tu nie ma znaczenia, <laughs> jaka jest pora roku, to światło jest takie kiepskie, jak zapalę górne, to też kiepsko widać. Z tyłu widzicie jedną z moich starszych roślin. Myślę, że ona ma, tak jak mieszkam w Niemczech, jakieś 10-11 lat, tak i ta roślina tyle lat ma. I są to orchidee powkładane tu do tej donicy. Ja kiedyś może nagram od nich film, bo im by się przydało przesadzanie, usunięcie starych korzeni, bo jak widzicie, tu dużo korzeni jest takich napowietrznych. Usunięcie tego starego podłoża, może i wiecie, przesadzenie, powycinanie, więc może kiedyś się pojawi taki film, ale jest to też taka niezniszczalna roślina, jak na stronę północną, rok w rok wypuszcza mi pędy kwiatowe i właśnie to jest ten czas, w którym ona wypuszcza. Nieważne, czy mam je w jaśniejszym pomieszczeniu, czy w ciemniejszym, ona rok w rok po prostu mi kwitnie o tej porze roku. Tu mamy marantę i tak mi się wydaje, że to jest Burle Marx odmiana. <laughs> Ogromna roślina, naprawdę ogromna. Zajmuje tu praktycznie cały ten parapet. Odsuńmy się, może zapalę światło. O, spójrzcie, calusieńki parapet zajęty przez tą roślinę. Ona jest tu wielka. Słuchajcie, dzisiaj ją przekręciłam z tamtej strony. No burz, burz, po prostu burz liści niesamowicie rośnie. Jak widzicie, jakieś suchary się zdarzają. Trzeba to po prostu poodcinać i dalej cieszyć się tą ilością <laughs> liści, którą ona tu nam wypuszcza. Obok mamy mniejszą orchideę i to jest bardzo fajna odmiana. Dostałam ją kiedyś na dzień mamy, miło to wspominam. Spójrzcie, ta część wyrosła zimą <laughs> i cieszę się już od zimy kwiatkami. Widzicie, te wszystkie tutaj elementy to już po prostu pokupiła i wciąż wypuszcza dalej ten pędzik i pojawiają się nowe pączusie i kwiatki, więc bardzo fajna. Do tego wypuściła kolejny pędzik teraz o tej porze roku i ponownie zaczyna kwitnąć. No jest urocza, nawet ten jest taki podwójny, bo widzę, że tu jest, o widzicie, jeszcze jeden taki odłamek i tak sobie już rośnie od dłuższego czasu. Obok jest anturium i to jest chyba odmiana Moronense. W tym roku nie, końcem grudnia wypuściła mi takiego pięknego, ogromnego liścia. To są liście starsze, naprawdę dużo, dużo starsze, bo to jest dolnej łodyżki. Spójrzcie, jaki pień się tutaj w ogóle gruby zrobił. A rośnie tak dosyć dziwnie, ale liście ma fajne. Jak ktoś lubi takie gładkie anturia o takich gładszych liściach, no to jest to ciekawa odmiana z takimi trójpalczastymi, jak pazury, nie wiem, <laughs> dinozaura listkami. Bardzo fajnie się prezentuje.
I widzę, że tam gdzieś może za jakiś czas ponownie pojawi się liść, ale nie rośnie zbyt szybko, więc nie łudźcie się, że naprawdę będzie szybko rosnącą rośliną. Raczej sporadycznie wypuszcza te liście niż często. Dobra, tu mamy kolejną orchideę. Jak wspominałam, <laughs> o, jakie ma ogromniaste liście, więc no tam chyba była przesadzona jakoś niedawno, w zeszłym roku. Piękne, błyszczące liście orchidee. Lubią się tak błyszczeć, <laughs> więc dobrze wygląda, zdrowa i do tego z pięknym pędem przyszłościowo kwiatowym. Póki co to po prostu pędzik, na którym będą kwiaty, pączki. Jeszcze nie jesteśmy na tym etapie. No już będziemy pomału kończyć. To są moje ostatnie rośliny na parapecie kuchennym. Jak widzicie, tu jest begonia, która ma cudowne, piękne, kolorowe liście. Nawet otwarte okno zimą jej jakoś, wiecie, nie jest straszne. Rośnie wciąż na potęgę, wypuszcza dużo nowych, ładnych, świeżych listków. I tu widać jest dużo nowych przyrostów. Fajnie się trzyma. Myślałam, że będzie z nią ciężej, gorzej, ale widać ten parapet jej tu bardzo służy. I tu już zbliżenie na ostatnią roślinę i teraz zabijcie mnie, zapomniałam, jaka jest to odmiana. Sukulencik, kiedyś odratowany ze sklepu, zazwyczaj pamiętam ich nazwy, a dzisiaj nic, nic mi do głowy nie przychodzi. To jest jej dzieciak, który w zeszłym roku urósł i <laughs> no niesamowicie się rozrosła. Fajna, bo jest taka, mimo że tak trochę wyciągnęła się, to ona i tak nie rośnie tak wysoko w górę, tylko tak bardziej rozetkowato. Bardzo ładna roślina. Więc zakończamy film w tym samym miejscu, w którym zaczęliśmy, czyli od sypialni. Jeśli macie takie właśnie trudniejsze miejsca, to dajcie znać w komentarzach, jakie rośliny właśnie w tych miejscach prowadzicie, jakie trzymacie, które Wam się sprawdzają. No jak widzieliście, północne okna bywają trudne dla naszych roślin. Jedne rosną lepiej, drugie gorzej, niektóre trawią robaki. Tak to bywa w świecie roślinnym, więc jeśli macie ochotę, to podzielcie się swoimi doświadczeniami roślinnymi, a tymczasem ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!